Dobrze, więc y, kontynuujemy. O, to chyba te, no te, co nie zlutowałem. To gdzieś na górze tam. A to na dół. Kurde, nie wiem, gdzie one są. Coraz bliżej. No, mi się skończył już. Więc y, zobaczmy. A zresztą jak już się zbugowali pewnie w ściany gdzieś tam. No, nie możemy tego zebrać, szkoda. Słyszę lawę.
No Boże. A tu złoto i w ogóle materiały. No niestety. Wiecie, że ja teraz będę robił? Teraz chyba jak nie będę miał tak kilofa, to będę niszczył skrzynki i brał po prostu itemki. A nie muszę spawnera potem wziąć. Ale tu dużo kurde materiałów, a ja nie mam. No niestety. Kurde, teraz gdzie jest wyjście? Boże. To jakby tutaj. O, kolejna? O, no nie spychajcie mnie. Nie. Kurde, nie pokonacie mnie. Dobra. No, kolejne. Lag. Szybko, luty.
Szybko. <clears throat> Wiedziałem, że on tam jest, tylko chciałem szybko po prostu takie luty zebrać. Szybko. Jestem przy lutach. O nie no, dirt nie potrzebuję. Kabla. O! Kurde, nie chciałbym tam spadnąć. Lepiej tu nie stać blisko. Diaksowy? Nie. Dobra, to ja spadam. Ziarna mam, nie potrzebuję. Chodź tu. I... Dobra, tutaj ich już wezmę. No nie, nie, no kurde. No ale dobra, jest tam dobrze, przy okazji wiemy, <clears throat> gdzie jest ten. Yy, gdzie jest yy, ogólnie yy, ten. Gdzie jest yy, ten drugi dungeon. I no. Ja raczej będę już kończył, bo czas, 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 o niestety. Ale więc y, mamy już dość dużo fajnych lutów. Takie fajne luty tutaj włożę. Yy, wszystkie tutaj te płyty, nasiona najbardziej, ciastka, strzały. Znaczy takie dobre mamy luty. Mamy miksturki. Yy, dynie. Dynie też. Mamy yy, arbuzy, arbuzy potem na glistering melon. Yy, melon no taki. I możemy potem, jak będziemy do Netheru, no to będziemy mogli miksturki, no to ja raczej się będę już z wami żegnał, <clears throat> ponieważ yy, czas jest yy, ten. W następnym odcinku będziemy będziemy rajdować yy, tamten yy, pałac.
Tam, tam gdzieś on jest. Bo ten już y, zrajdowaliśmy. Tamten. I pójdziemy też y, może do jakichś jaskiń i potem y, zb- będziemy pracować nad tym airshipem, więc tu miłą muzyczką was y, pożegnam, trochę ją ściszę. Miłą muzyczką i do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie.